Cześć, witajcie, jestem NITEK, a to jest nasz poradnik do halloweenowego eventu dodanego w patchu 1.2.1, czyli Pumpkin Moonie. Ten event możemy tylko przyzwać w hardmodowym świecie. By przyzwać Pumpkin Moon, potrzebujemy Pumpkin Moon Medallion, który robi się z 5 ektoplazm, 30 pumpkinów i 10 Hallowed Barów. Warto wspomnieć, że jest to jeden z najtrudniejszych eventów w Terrarii. Składa się on z 15 fal. Aby przejść do następnej fali, potrzebujemy określonej liczby punktów, które dostajemy za zabicie danego przeciwnika. Teraz na ekranie wyświetli Wam się precyzyjna rozpiska. Z tego eventu możemy wydropić wiele ciekawych broni, akcesoriów oraz petów. Na przykład ze Scarecrowa możemy wydropić Scarecrow Hat, Scarecrow Shirt, Scarecrow Pants. Z Splinterlinga możemy wydropić Spooky Wood. Z Morning Wooda Cursed Sapling, Spooky Twig, Spooky Hook, Necromantic Scroll, Stake Launcher, Morning Wood Trophy. Z Headless Horsemana możemy wydropić Jack-O-Lantern Mask. Z Pumpkinga możemy wydropić The Horseman's Blade, Pumpkin Trophy, Candy Corn Rifle, Raven Staff, Jack-O-Lantern Launcher, Bat Scepter, Black Fairy Dust i Spider Egga. W tym evencie występuje jeszcze jeden przeciwnik, z którego nie dropi żaden przedmiot. Jest to Hellhound. Chciałbym jeszcze dodać, że podczas tego eventu warto się zaopatrzyć w jakąś arenę, najlepiej z pułapkami oraz mikstury buffujące. To by było na tyle, dzięki za oglądanie. Jeżeli ten poradnik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz być na bieżąco informowany o filmach. Na razie.